Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj perełka. Od razu mówię, określenie motocykl nowy nie jest tutaj <laughs> żartem. Motocykl jest w stanie fenomenalnym. Po prostu nowy motocykl. Yamaha Virago 125 odkupiona z Niemiec od pierwszego i jedynego właściciela. Motocykl przez swój okres gwarancyjny był serwisowany w Yamaszce. No a potem już nie był serwisowany, bo co tu serwisować, jeżeli motocykl ma 3800 km przebiegu. Dwa wpisy w książce serwisowej, jakaś faktura z zakupu tego motocykla w 98 roku, instrukcja obsługi, komplet kluczyków, nawet teczka oryginalna Yamahy z 98 roku jest zachowana do tego motocykla. Motocykl w stanie nowym. Nie ma zadrapania, nie ma kreski, nie ma, nie wiem, przebarwień, nie ma żadnego łuszczenia się farby, żadnej śniedzi, żadnej korozji. Stan motocykla bez żadnego problemu, można powiedzieć, nowy motocykl z 98 roku. Gdzieś tam może jakoś coś tam, gdzieś tam jakąś centkę rdzawki, kropeczkę może byśmy znaleźli, ale myślę, że na motocykl, który ma prawie 30 lat, jest w stanie nowym. I teraz, jak wspomniałem, 3800 km przebiegu. Mamy zdjęcia z zakupu tego motocykla w Niemczech. Mogę z miłą chęcią podesłać. Mamy VIN do tego motocykla, więc też mogę podesłać, można sprawdzić. A ja już to pokazuję od samego początku. Fabryczne manetki, przełączniki nowe, kierownica, opaski, wszystkie lusterka z logiem Yamahy. Wszystko w stanie nowym. Zobaczcie, jak te śruby wyglądają. Tak jakby wczoraj ktoś się założył do motocykla. Czy ta śruba? Myślę, że też tak wygląda jakby wczoraj. Półka, wszystko idealne, czytelne, przejrzyste w tym przypadku bym powiedział. Zobaczcie, jedziemy dalej. No, po prostu motor jest zupełnie nowy. Fabryczne kierunkowskazy, nic nie było tu zmienione od nowości. Zobaczcie, jak te śruby wyglądają. Piękna, naprawdę, słuchajcie, maszyna. Po prostu jest jak nowa. Zawieszenie oczywiście nic nie malowane, nigdzie nie odnawiane. Tu jakiś, nie wiem, pewnie jakiś serwis, gdzie było to kupowane. Szprychy. Ja tak wam powolutku je pokażę. Nowe. Wszystko jest nowe. Fabryczne klocki, fabryczny napęd. Nic nie było zmieniane. Pan powiedział, że w całej historii był trzykrotnie wymieniany olej. Dwa razy na gwarancji, raz po iluś tam latach. No motocykl stał w salonie, nie da się ukryć, bo pan mówił, że w takim kawałku części domu ten motocykl był przechowywany, dlatego wygląda tak, jak wygląda. Pokazuję VIN, każdą naklejeczkę. No po prostu szukacie nowej Virago? Myślę, że ona taka jest.
Pięknie utrzymana. Nic nigdy nie było tutaj malowane, podmalowywane, zmieniane, nie wiem, czyszczone, podpicowywane, usuwana jakakolwiek śnieć, czegokolwiek. No nie ma, no nie ma. Nawet zdjęcia będą dołączone tego motocykla od spodu, czyli silnik od dołu, jak wygląda w tym motocyklu. No wszystko jest fabryczne. Oczywiście, tak jak wspomniałem, tarcza fabryczna, klocki fabryczne. Zobaczcie od spodu. Każda naklejeczka, wszystko jest na tym motocyklu po prostu jak nowe. Nawet zobaczcie te mocowanie takiej tablicy. No jest kurde jak wczoraj zakładane do motocykla. Dobra, i teraz tak, kieruneczek działa, drugi działa, trąbik działa, światełko włączymy, nie wiem, czy będzie widać. A, zapaliło się, długie, krótkie. Dobra. Pali na dotyk. Dobra, teraz tak, kluczyki. Tu mamy dwa kluczyki. Jeden jest od blokowania w główce ramy, zabezpieczenia, drugi od stacyjki. W dokumentach jest drugi do stacyjki, drugi do główki ramy. Czyli totalny komplet. Ja teraz go troszeczkę przesunę, żeby z drugiej strony też pochwalić się takim egzemplarzem, bo to niebywały egzemplarz, ale na dniach będziemy prezentować jeszcze Hondę Shadow z przebiegiem 700 km, więc przebijemy tutaj ten rekord przebiegu. Z tej strony fabryczny oczywiście napęd, nigdy nie zmieniany i na samym początku na ciągu. No piękne, słuchajcie, no. Co tu tutaj czarować? Motocykl jest jak nowy. Pewnie jakieś czyszczenie gaźników by się przydało. Ja zawsze tak mówię, chociaż on odpala od strzała, chodzi pięknie. No wszystko jest tak jak tutaj, jak powinno w tym motocyklu. Zobaczcie, gumy to tylko brudne są. Ta gumka, no <laughs> ona jest jak nowa. No zobaczcie, jak wygląda zacisk w motocyklu. Tak jakby był dzisiaj zamontowany do tego motocykla pewnie, nie? Ta śrubka, zobaczcie, taka piękna zielona. Tutaj te mocowanie, to wszystko wygląda po prostu jak nowe. Tarcze hamulcowe.
Coś niebywałego, niespotykanego tak naprawdę. Zobaczcie, tutaj ta blokada, tutaj elementy takie brązowe, no wszystko na tym motocyklu jest jak nowe. Więc mamy dwie takie wirażki. Druga Virago jest też takim przebiegiem 8000, ale nie jest tak zachowana jak ta. Tamta pochodzi z Francji, troszeczkę widać na niej taki lekki ząb czasu. Pomimo że ładna była, jest ładna naprawdę, jest w ogłoszeniu również, ale ta to jest po prostu nowa. Tu efekt był tego, że po prostu stała w domu, nie stała w żadnym garażu, nie w żadnym blaszaku, stała po prostu w domu, no i taki stan tego motocykla można powiedzieć, że jest dzięki temu, że widziała tylko i wyłącznie suszę, no i warunki typowo domowe, stąd ten motocykl tak się uchował. Gdyby stał gdzieś tam w jakimś blaszaku, no w garażu, no to pewnie przebieg by był taki sam, ale stan motocykla, no niestety uległby zmianie. Nie da się utrzymać motocykla naprawdę trzymając go gdzieś nawet pod chmurką, że nie jeżdżąc, żeby on wyglądał tak fenomenalnie jak ten. No tutaj zaleta, że pan trzymał go w domu. Także telefon do naszej firmy to 500 134 533. Motocykl dzisiaj znajdziecie na Otomoto, jak i na OLX-ie, wpisując w zakładce miejscowość Iława. Otomoto to 35 zdjęć, OLX to 5 zdjęć, bo tylko tyle możemy wrzucić szczegółowych zdjęć. Mamy zdjęcia zakupu tego motocykla w Niemczech, łącznie z licznikiem. No ale mówię, tu kompletna dokumentacja do niego. No i stan. No tutaj gdybym powiedział, że na zegarze powinno być 0, to też pewnie ktoś by powiedział, że taki przebieg może mieć ten motocykl. Tu ma zaledwie 3000 przebiegu, także szukacie fenomenalnej 125 w stanie idealnym, bym powiedział, z znikomym <laughs> przebiegiem z 98 roku, od pierwszego właściciela, z taką starą dokumentacją, jakaś tam faktura z 98 roku, jakiś tam dokument z 98 roku, z książką serwisową, instrukcją obsługi, kompletem dokumentów do rejestracji. To zapraszam do Iławy. Myślę, że ten egzemplarz zadowoli każdego. Na pewno nie będzie to tania Virago, to zdajecie chyba sobie sprawę, że za taką Virago trzeba zapłacić, no albo no to niestety, no albo motocykl ma być tani, albo ma być ładny. No taką Virago myślę, że realnie można kupić z jakimś taką w stanie takim bardzo słabym za 7000, w stanie ładnym za 10-11 tysięcy, a tutaj macie w stanie prawie że nowym, plus do tego przebieg, <laughs> który praktycznie jest znikomy. No to tutaj ta cena będzie adekwatnie wyższa, ale myślę, że warto. Myślę, że warto dołożyć, bo taki egzemplarz To się nie zdarza, o tak to bym powiedział. Także 500 134 533 to telefon do naszej firmy, do firmy Sylwmoto, do Iławy. Zapraszam serdecznie. Motocyklu trzeba wykonać tylko i wyłącznie badanie techniczne, które kosztuje 63 zł i Wydział Komunikacji 120. Czy trzeba tłumaczyć ten dowód, czy nie trzeba, tego nie jestem w stanie powiedzieć, bo dowód jest jeszcze starym dowodem rejestracyjnym wydanym w 1998 roku. On jest jeszcze starym dokumentem i zdarzają się wydziały komunikacji, które będą chciały przetłumaczenie tego dowodu rejestracyjnego, ponieważ motor podchodzi od pierwszego właściciela. Nie jest jeszcze dowodem tak zwanym unijnym. Więc jeśli trzeba go przetłumaczyć, to dojdzie koszt dodatkowo 80 zł konieczny do zarejestrowania tego pojazdu, bo będzie wymagał tego Wydział Komunikacji, żeby ten dowód był przetłumaczony. Jeśli zdecydujecie się na zakup tego motocykla, możemy go wysłać pod wskazany adres, dowolne miejsce w Polsce. Mamy kuriera, który weźmie ten motocykl za pobraniem od nas, zawiezie Wam pod wskazany adres, zobaczycie, obejrzycie, zapłacicie za motocykl i nie ma problemu. Możemy zrobić badanie techniczne, możemy ten dowód również przetłumaczyć, żebyście nie musieli biegać po Wydziale Komunikacji, po innych urzędach, więc możecie dostać motocykl z kompletną dokumentacją. Dostajecie motor, dostajecie dokumenty od nas. Wizyta w Wydziale Komunikacji 120 zł i temat zakończony. Macie motor zarejestrowany i możecie się cieszyć eksploatacją. Oczywiście zakładam, że trzeba wymienić olej w tym motocyklu, chociaż z ciekawości mogę zajrzeć. O, koreczek się fajnie, płynnie odkręcił. Ciekawe, czy czyściutki jest. Powinien być czyściutki, ale... No słuchajcie, olej. Ja pokażę go na swojej ręce. Nie wiem, czy widzicie. Jest plama na... O, tłusta. Olej jest jak nowy. Jest krystalicznie czysty. Zresztą nawet jak tutaj, zobaczcie na okienku. O, tutaj tak widać na ściance. Nie wiem, czy to widać. No zobaczcie, olej jest zupełnie jak nowy, więc ja zakładam, że go wymieńcie, no bo litr 400 wchodzi do niego, filtr kosztuje w Intercarsie jakieś 15-17 zł, olej będzie kosztował jakieś 50 zł, także warto wymienić. Nic się nie stanie, jak zostanie przepłukany ten silnik świeżym olejem, chociaż olej wygląda na zupełnie nowy. Także zapraszam, jeśli chcecie taką mieć piękną Viragę u siebie, zapraszam serdecznie do Iławy. 500 134 533 to telefon do mnie, do naszej firmy również. Także zapraszam serdecznie, Sylwmoto Iława. Dzięki, pozdrawiam, cześć. 3000 przebiegu, Virago, 98 rok.